Dzisiaj szczególnie zwracamy uwagę na aktywność fizyczną. E, Tańczymy zumbę, e, ćwiczymy fitness, również dzieci staramy się, żeby się ruszały, bo jest dużo aktywności sportowej, takiej typowo piłkarskiej, ze względu na to, że mamy taki szczególny weekend. No i aktywujemy od najmłodszych do najstarszych.
Dzisiaj mamy serię najnowszych żeli Senses, które oprócz tego, że myją nasze ciało, także odżywiają, nawilżają, są bardzo energetyczne. Idealne po wysiłku fizycznym, a także po wypoczynku nad jeziorem, nad morzem, kiedy nasza skóra jest bardzo sucha i potrzebuje nawilżenia.
Obecnie mamy w promocji pożyczkę hipoteczną, która właśnie jest bezcelowa, tak więc tutaj jak najbardziej te środki możemy przeznaczyć na sfinansowanie wakacji na sportowo.
Capoeira jeszcze ma to do siebie, że jest naprawdę bardzo wszechstronną sztuką walki, połączoną i z muzyką, i z akrobacjami, rozwijająca nie tylko na płaszczyźnie fizycznej, ale też dobrze kształtująca i poczucie rytmu, i właśnie jakoś też pewność siebie i wzmacniająca samoocenę, charakter.
No teraz było trochę lepiej, ale i tak za słabo. Jeszcze raz. Jesteście gotowi? Jedziemy. Muzyczka proszę. Jest czy nie ma? Jesteśmy, działamy? Czekajcie. Dobra, obracamy się.
Także szczególnie zapraszam, jeżeli chodzi na zajęcia sportowe.
Druga strona. Nie działamy, ale my się kręcimy i tak, i tak.
Może się tak troszkę zaprezentuję. w w w kropka toruń myślnik capoeira kropka p l.
Na, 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 na.
Zapraszam serdecznie na zajęcia w klubie Capoeira Toruń.
Zaraz wrzucam, wracam do was. Poczekajcie chwilę. Kołowrotki u góry, na dole.
My zachęcamy głównie dzisiaj najmłodszych do wspólnej zabawy. Dzieci mogą z nami wyginać śmiało ciało na mega twisterze. E, są również tutaj atrakcje związane z mega planszą, rzucamy mega kostką, a dzieci są mega pionkami. E, oczywiście zachęcamy też do zdrowego odżywiania się, do ruchu codziennego, do, do biegania, do gimnastyki wraz z rodzicami.
Jakie partie ciała można ćwiczyć poprzez taniec właśnie jako cheerleaderka?
Wszystkie, wszystkie. Poczynając od y, mięśni y, łydek do y, tu y, mięśni na grzbiecie, y, brzuszka, y, rąk, kompletnie no wszystkie, bo dlatego, że y, teraz się tańczy nie tylko y, nóżkami, ale również trzeba całym ciałem się poruszać, więc y, my ćwiczymy raczej może nie tyle, że na partie mięśniowe ćwiczymy, bo my bardziej to wszystko przekładamy na choreografię, ciekawe choreografie, y, ale oczywiście brzuszki wykonujemy również.
Masaże to część dbania o nasze zdrowie. Dlaczego warto z nich korzystać?
Obecnie panuje siedzący tryb życia, stresujący, mięśnie strasznie się napinają, szczególnie karku, kręgosłupa lędźwiowego, dlatego warto dbać o to, bo to działa rozluźniająco, odprężająco.
Rozpoczęliśmy szkolenie od wieku pięciu lat. Nasi podopieczni reprezentują kategorię od pięciu do jedenastu lat. To jest dobra forma wypoczynku. W piłkę każdy może, za piłką każdy może biegać. Tym razem zapraszamy dzieci do takiej aktywności przy piłce.
W czym może nam pomóc trener osobisty?
W ułożeniu tej całej diety, nawyków żywieniowych, nie tylko powiedzmy co jeść, ale w jaki sposób i kiedy. Dodatkowo też plan treningowy, czyli ile razy w tygodniu ćwiczyć, na jakich maszynach, jakie mięśnie, partie ciała szczególnie tutaj trenować.
Bardzo ważne jest to, żeby wraz z aktywnością fizyczną poznawać takie parametry właśnie jak tkanka tłuszczowa i B M I, ze względu na to, że dbamy po prostu o własną profilaktykę zdrowotną, tak, że jest to po prostu pomiar bezpłatny, a na co dzień jak nie mamy możliwości, czy nawet czasu, żeby sobie go wykonać.